Witam wszystkich z tej strony Huntterr i zapraszam na dalszą część przygody w grze Crack-Life. Ok, zaczynamy po rozwaleniu kolesia z laptopem niszczącym mózgo, rdzenno, korzenno, yy, lędźwiowo łączenia części tylnio-bocznej nogi. I ruszajmy dalej. Oczywiście z penisem na czele. Czemu by nie? Nie wiem, czy warto jest sprawdzać jakiekolwiek miejscówki. Ale... Znowu te? Kurde, te, te dźwięki mnie zabiją. Nie wiem, co za normalny człowiek. A, my tu byli już, patrzcie na to. Czekajcie, F sześć. My tu już byliśmy, co pamiętacie tych ludzi, których tutaj zabiliśmy? No właśnie. Wróciliśmy do tego miejsca i prawdopodobnie tutaj jest, jest właśnie przejście dalej. No okej. Niech i tak będzie. Co tutaj mamy dalej? Tutaj tych zabiliśmy. Ci tutaj jeszcze cały czas spadają. Brakuje nam jakiejś karty. O, jednak nie. Jednak jesteśmy w pełni Pepsi. Nie, ja bym chciał... Anal fisting jest to, penis jest to, trzy nie ma nic, cztery hoshish. No dobra, no to w takim razie bierzemy penisa. No bo do shotguna. O, o, sz... Ej, no, jak no? Shotgun! Nie, to karabin. Sorry.
Warning.
Co?
H E V power level below five percent.
Okej.
Power fifteen percent.
Git, git. Teraz hapsia. Wow. Hum, hum, tu, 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 tu. Okej. Teraz sobie zerknę, jak to się nagrywa, więc cięcie. Witam z powrotem. Ruszajmy dalej. Do pokoju A pięć trzy sześć J M. Zapowiada się ciekawie. Jak już jest part. O kurde. Chciałem się im przyjrzeć bardziej. Dowiedzieć się, czym one są, ale wystarczy mi fakt, że muszę spierdzielać. O, ale się respią, ja pierdziu. Powiem, w tej grze nie trzeba przeładowywać. O Boże, nie, nie Hoshi, nie, anal fisting, nie, karabin, tak. Psiu.
Ja pierdziu, co to są za dziady? Są ludzie, znaczy głowy, gło, głowa człowieka. I poza tym chyba nic więcej. Dobra, to już jest koniec? No, koniec. Halo? Zapiszmy sobie. Fuck you, no cię chyba kopnę w tą dupę wziął. Ja chcę dalej przejść, no. Halo? O, muzyka się włączyła, więc chyba... Zdychajcie tam, pierdziu, się z wami bawił. Całą armię zabiję was, to teraz też nie zabiję. Nikt się nie pojawił. Mm. Koleś ma naprawdę niezłe jelita. Koniec. Ruszajmy do... No właśnie.
These human body parts are exquisitely delicious. I appear to have lost any possible life signals. Carry on.
Wow. Wow. To było fajne. Znaczy fajnie zmodyfikowany był ten yy, koleś. Weźmy tam fisting. I penisa. I ruszajmy z tym wyposażeniem dalej. Zobaczmy, co tu się kryje. O, kryje się... <gasps> Muza! To the top! A, a, o, czeka. O, jest ring. Pierdzie się wstraszyłem. Zaraz cię zniszczę. Zły też jesteś? Jest jeden plus. Nadal gramy Freemanem, a nie jakimś zmutowanym cieciem. Ale naprawdę... Yy, wydaje mi się, że aktualny Freeman to jest Freeman na haju. Tak właśnie widzi świat na haju. Co jest?
O ja pierdolę.
Psst. Hey, faggot, come here. Hey, guess what? You're a faggot!
Wal się. Wstawaj na ring. Nie no, tylko ruszamy. O ja pierdzielę, to to będzie się stało, tej? LOL. Muzyczka. O, jest shotgun.
Your cycle, combat
No, zwykły shotgun. Myślałem, coś ciekawszego będzie, jakaś wersja shotguna, nie wiem.
I have five currently in the larva stage of your cycle, comma come forth.
Exclusive.
Pleasure to meet you, lad.
Co?
I will face-to-face combative are exquisite, yet peculiar.
Aha! Ja pierdzielę, ten, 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 ten head crab jest dobry. Ja pierdzielę, się wystraszyłem. To jakieś kurczę pobieranie graficzne. Siema. LOL.
Hey, faggot, listen up. To open this door, you're gonna have to get the T N T. And in order to get the T N T, you're gonna have to go past the fucking trip mine maze. Good fucking luck.
Czyli tu.
Don't fuck this up!
Dobra, to patrz. Powiedziałeś, że don't fuck this up, to patrz to. Pudu!
Seek medical attention.
Też cię lubię, dobra. To taki dowcip. Sorry, to już nie był dowcip. Nie, nie, nie mogę wyczuć. Ej, żyję. Yy, serio? Jak mam to zrobić? Yy, coś czuję, że będę się trochę wkurzał. U, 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 u. Nie lubię takich <laughs> zręcznościowych. Nie, tu. Zapiszmy. Zapiszmy. Dobra. Wiemy, że wychylanie się w tej grze jest karane. Ej! Ale ja tak muszę tam iść. Zapisz. Nie musisz, że mogę tu skoczyć. O Boże.
Psst. Hey, faggot, this is my house. And if you trip over one of the trip mines and fuck my house, I'm gonna fuck you!
Lol.
Koleś jest dobry. Powiedział, że to jest jego dom. Jeśli wskoczymy na tą minę, to rozpierdolimy jego dom, a gdy to już zrobimy, to on rozpierdoli nas. Hmm. Cóż za teoria spiskowa. To właśnie było jego dzieło. Naprawdę, to było jego dzieło. Dobrze, te miny są... Jesus, no właśnie, choć dobrze, te miny są Jesus. Tylko właśnie, że nie mogę tak sobie z, z tego, nie? Zcheatować i, i wskoczyć właśnie w ten sposób, jaki tam chciałem właśnie zrobić. Bum! Ale mogę to zrobić tak. Ani demasa, krasa, okrasa, pomóż mi w tym momencie, cyk. Ale gdyż wiemy, że możemy skakać po minach, ta gra się stała o wiele prostsza. Dobra, T N T. Hej, mam... A on gdzie jest? Ups. Że to niby T N T, tak? To, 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 to coś, T N T było, tak? Mhm. Kulka śnieżna. Kamień. Daj kamienia, masz. Patrzmy, co jest tutaj. Chcę, chcę coś kamienia? Serio, po co mi ten kamień? E, kamień. No dobra. Coś tu widzę. Już go nie ma. A tu ciemno. No nie zamykaj mi drzwi, jak ja tu wchodzę, tak? O, światło. Tak jest lepiej. O, krót-, krótkofalówka. E.
Hey, you found my communications device. Well, it's a smartphone, but listen, you have to get to the final floor.
A.
That's where I'm hiding, like the French from the Germans.
It's that Shoot his ass.
But I'm French? What?
No. Kazałeś mi iść na...
Right. Now we are putting the finishing touches to our teleportation device.
Mm.
We're gonna need you to get out of this place.
No właśnie, to miałeś.
Greetings.
Siema. Jesteś normalny? No poza krokami to może normalny, to ty nie jesteś.
There you are, you little dipshit. Listen up. You have to get to the ninety-something floor. He'll be waiting for you there. We're gonna teleport your ass out of here.
Tak. No dobra. A czy stój sobie powiedzieć, że mnie przeteleportujesz? Albo nie, zostanę przeteleportowany. Nie słuchałem się za bardzo. Ważne jest. F sześć?
Wouldn't it be fantastic to get some real reading for a change?
E,
Not certain.
Ja pierdolę! Ty byłeś normalny czy nie normalny?
Is anyone else getting hungry?
Nie, nie, ja już nie jestem głodny. Po tym co widziałem, to już dzięki bardzo gdzie on poleciał.
Positively.
Ej, oj, krew została po nim. Nie mogę nawet wyskoczyć. To co? Nie, ten się chyba naćpał. Dobra, też bym się obalił. Eee, gdzieś jakieś przejście?
Running those, running those calculations again?
A ty co robisz? O kurde.
Theoretically.
Eee, y, koka. Dobra, dobra, ja rozumiem. Koka. Tak działa koka.
That's odd.
Okej. Okej, ruszajmy dalej. Po tych, te, po tej drabince. O, znowu koleś.
Well, you're here. There's no time. Let's get to the teleport and get you out. Capiche?
Mhm. Raczej nie chciałem przez taki teleport iść, nazwany kok.
All right, enter the room and we shall begin.
Ym, że to niby bezpieczne, tak? To wezmę sobie zapis i wejdę w to. Jestem gotowy. Co mam zrobić? No nie chcę. Poproszę na ekran tą wersję. Please. Aha. A tu co będzie to samo? Hmm, ale ktoś mają problemy zdrowotne. I że co, ja mam tak stać w tym? Ups, coś się dzieje. Mój łepek. Napierdziela ostro.
Hey! Hey! Wake up! You're in enemy territory, kid! What happened to you?
Nie, mam broni.
Anyways, you seem to have lost all your weapons and have to rely on your natural instincts, listening to me.
Nie, stalker, znaczy nie skradanie.
Okay, you gotta sneak around these crates until you see the blue crates. You can't miss them.
Wiedziałem. Motywy skradania się, jak ja to uwielbiam.
Stay out of the sight of the Soviets!
A morda.
Or else the mission will fail and all of America will die and stuff.
Niech umiera. On miał w nosie. F sześć. Nienawidzę przesuwania w tej grze, bo takie niedopracowane w cholerę. Dlatego...
Now, grab your gun and fuck them up. Mm-mm.
Lol. Dosyć cicho ta muzyka, więc osobiście sam jej nie słyszę. Poza tym dekaniem pieprzonym, który non stop mi towarzyszy.
Oh shit, they have triggered the intercontinental nuclear missile bomb. You gotta get into their computer and download their porn to stop the invasion of teddies from Mexico. Yes.
Nawet cię nie słucham. Dobra, idę dalej. O, przycisk. Odpalmy kolejną muzyczkę.
Oh no, they have activated the fire penguin disco panda. You gotta hurry the fuck out of here for America.
Blood loss detected.
A to co?
Seek medical attention. Warning. Vital signs critical.
O, wygrałem. Mówię, co, że... O, wyjście, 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 wyjście. Bieraj to. Idziemy stąd.
Good job there, kiddo. I couldn't have done it myself. America is proud of brave soldiers like you.
Chcę wyjść. Jest! The Unknown. Wow. Nieznane. Nie, no znowu bez broni? Nie, jest anal fisting, dobra. Aha, no tylko tyle zostało mi. Yy, yy, no dobra, no to z anal fistingiem ruszamy dalej. Jest, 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 jest karabin, jest karabin. Przygotujmy się na starcie tytanów. Ta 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 ta. Okej. Okay. Sorry. Tu są zamknięte drzwi. Tutaj jest kanapa, tutaj jest zielone światło, a tu możemy się poślizgnąć. No to chodźmy. Napijmy się czegoś. Nie przyjmuję drobnych, no szkoda. Jak nie, to gdzie ja... Coś słyszę. Na pewno słyszę fajną muzyczkę.
Hey, uh, are you dead?
Nie, żyję.
Alive? Uh, I mean, um, alright, well, where are you?
Gadaj zdrów. Się skampił.
Niech sobie gadają, ja sobie tutaj pozwiedzam. Okej. Tak już sobie pozwiedzałem, możemy ruszać dalej ku górze. Przetestować sobie, co tutaj się znajduje. Co? Nic. O ja pierdzielę, ile tu ich jest. Jeszcze jakieś? Nie ma. Eee, że co? Znowu automat? Winda? A co byś chciał? Okej. A, podejdę go. Panienki? Nie mam więcej pytań. Po prostu przejść przez te drzwi. Yy, gaz. Gaz plus broń równa się bum? Nie, to nie ta gra. Czyli, że co mam tutaj zrobić? Chyba po prostu wyjść stąd. Yy, gdzieś tutaj musi jakieś przejście być. Ach, to widzicie? O ja pierdziu. Jednak znajomość starego Half-Life'a pomaga.
Hey, we just realized what happened. I tried to... Uh, uh, the military fucked something up and now there's a ton of teleporter energy flowing around. I don't know about this science stuff, but it sure sounds reasonable. You may find some actual portals. Hop in them, they might take you somewhere.
Okej, widzę, że tutaj się... Yy... Siema. Ciekawe, on ściany pilnował? Storage. Nie ma nic w storage'u. Tutaj nie ma nic. No to wyjdźmy. No no, no to idziemy tędy, jak nie tamtędy. Zapiszemy. Ale go skasowałem. Automat. Ty? Może ten? A Karolucha byś chciał? Ups, chyba im pomogłem wyjść. To uciekajmy może stąd. Zanim one się zdenerwują i nam coś zrobią. Tam jest komputer włączony. Tutaj też. Ludzie nie dbają o oszczędność prądu. Tu, tu, tu jeszcze...
Hey, hey, mister! Hey, you! Oh, thank God. I've been locked here for fucking hours. Look, press the unlock all doors button. I need to get out of here. You wouldn't believe what I have to tell you.
Dobra, ale zanim to zrobimy, to w tym miejscu zakończymy odcinek. Dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. To odcinek był trochę cichszy i to mi się podobało. W końcu mogłem się wczuć w tą grę, a nie normalnie łeb mi rozpierdzielało w lewo, w prawo, w górę, w dół i nie wiedziałem, gdzie mam iść. E, dziękuję wam, a tymczasem hej!